Mm, Dobra, hejka, to ja. Będzie pierwszy odcinek na kanale moim, jak mi się uda. Znów nie usunąć. To jest gierka, co... A nie umiem czytać. Trochę sobie pograłem. Że umiem, ale combat coś tam, nie? Spoko gierka. No jeżeli w linku napiszę nazwę. Jakbyście chcieli pobrać sobie tą grę. Jest na iOS-a i na Androida. Fajna gra. No już chyba z dwa tysiące dziewiętnastego roku jest chyba, nie wiem. Proszę mi nie przekazać. No. No, w sumie mogę wam pokazać gameplay. Jeden. Jeden, dwa gameplaye, bo są krótkie. To jest gierka to gdzie było już. Nie wiem. Z dobrą grafiką, ale jest wymagana. Wymaga, wymaga zbyt dużo. Yy, odcinki będą się tak koło wieczora, może nie o tej porze, tylko o pierwszej w nocy, kurwa, nie? Trzeciej już, prawie czwartej. No to tak o, żeby było coś na kanale. No, taka gierka. Fajnie się gra, ale oczywiście ścina mnie tak jak myślałem, że będzie. Aha. He, he. O. E, ładnie mi weszło. O kurde, zdechłem. Nie wiem, czy to jest dużo trybów. Aha, jakim cudem go nie zajebałem. What the fuck. A super. No to sam jeszcze. O, ja zdechłem. Ło, ale ścięło. Ale ścięło. <gasps> I dead. No. To można też grać z botami. Grać można multi. Ła. Zabolało. To bardzo zabolało. Aha. Super po prostu.
A to bardziej jestem z tych, którzy się lubią dużo ruszać. Jak już to widać. Ale oczywiście musi mi ścinać jeszcze to, bo tak pewnie dlatego mi ścina, bo nagrywam. Dlatego mi pewnie ścina. O i koniec już jest. Jestem pierwszy, wygraliśmy. Taka gierka. Zagrałem dwa gameplaye. Oczywiście jestem delikatnie przeziębiony. Postaram się. Może nie będzie. Pewnie, nie pewnie codziennie. O, jejku, przepraszam. Pewnie nie będzie codziennie. Ale będą. Na pewno filmy jakieś. Nie wiem, co jest codziennie, bo tam jestem w placówce, w ogóle mam tam byle, byle, jakie tam gówna, chodzę jeszcze do szkoły, w ogóle nie. Kto chce być to... A! Jak chce. Tylko jak się to jest do, do gry zaprasza, synek? Nie wiem. Ale to muszę tutaj, o nie, ta mapa. Tak to nie przypada za bardzo. No ale tak to. Jest fajna gierka. Dzisiaj dopiero pobrałem. Pograłem w to kilka godzin. Chyba od dwudziestej pierwszej do tam, do właśnie widzicie, której. Próbowałem wszystkich ustawień. Te ustawienia, które mam teraz, są najlepsze. Znaczy te sterowanie oczywiście, bo graficzne. To mogę, ja różnie, ja różnie ustawiam. O kurde, ała. O cholera. O, daj to. Przetestuję to. O kurde. O i dupa, zdechłem. Chodź tu, gnido. Dziękuję. Ło. Ale dostałem w twarz. O i dupa od tyłu.
Można sobie zobaczyć. Nożyk. O kurde, synek. Zajebiście to wygląda. Tobie ty zarobałeś. O, dwóch naraz. Oczywiście musimy przycinać. Ta broń jest tak, tak. Aha, to jest ta sama broń. Taka se. Kurde. Oj, dupa, zdechłem. Mógł już grafikę na lowe, ale albo na medium. What the fuck? To było dziwne, co mi się teraz stało, nie? Ale no dobra, ile ten film już trwa? E, osiem minut dopiero. Oczywiście musiało mi ściąć delikatnie. O, jestem coraz bliżej osiemnastego levela. Jestem na pierwszym miejscu. No i znów se to gówno zrobiło mi. No, nie chcę, nie chcę, nie chcę. E, e. Chcesz dojść? Y. Jak ja... O tak, dobra, okej. To mam tam. Bronie tutaj są różne, to, to, to tam można modyfikować, a to nie wiem, kiedy się odblokuje. Mam jakieś właśnie takie coś. Aż ciekawości, zobaczcie, takie coś kosztuje. I, o, o kurwa. A takie coś. Jo, drogo. O. sto sześćdziesiąt dwa złote i trzydzieści groszy nie chodzi piechotą. O, taki za cztery, cztery złote i dwa grosze.
Fajnie, fajnie, fajnie wygląda. Mam takie za sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To też ci chodzi piechotą. To. To masz, są też takie ak... Też. O! Tak jak mówię, można sobie zobaczyć. Bronie, jakie tu tutaj można mieć. O, takie można mieć, kurda. A W P bym chciał mieć. Ale pewnie musiał. O, jak. Ja bym chciał tą A W P-kę. No. Ja pierdolę. A jest to po prostu taka. O, tu jest A W P od, do odblokowania. Taka, o kurwa. <laughs> Przepraszam, tu mamy jeszcze takie pompy mamy. Karabiny szturmowe do odblokowania. Nie wiem, ile ich tutaj jest właśnie. Ale patrzę, to trochę ich jest tutaj, nie? Tego nie wiem, co to jest. A ładnie wygląda. Co? Son, komin. No. A, te same obrażenia, te, te same, to chyba jest ta sama broń nawet. <laughs> No. Można mieć różne bronie na trzech setach, można mieć trzy seciki. Ta broń, ten pistolet jest do dupy, bo go przetestowałem. A kiedy w ogóle takie Glocka się odblokuje? Raczej Diglo? No. O. To jest spoko brońka. No więc... To nie wiem, co to jest, to będę dopiero odblokowane. To, co pokazywałem. To są jakieś tam tryby, to jest tam tworzenie, to jest jakby... To co mogę tam zaprezentować. A w trzynaście sekund musimy z zniszczyć wszystkie te złote króliki. To będzie za czwarta. Zajebiście, kurwa. Z przeproszeniem oczywiście. Nie chciałem przekląć. Jak ten film nie, nie będzie zalecony, nie? Że... Że mi znów nie będę mógł odpalić pliku, to się złamie, nie? Głowa.
Raz. Dwa. Trzy. Tam nie ma, bo tam się zrespiłem. Gdzieś jeszcze jest? Aha. O. Aha, tu się atakuje. Ło. He. Gdzieś jeszcze jest? Taki to se trybik na... Ojejku, dobra, padło. Na poczarowanie cela. I skilla. O, proszę, by się ten plik odpalił. Taki to trybik. To tam jest strona ich. Aha, ja wam jeszcze pokażę to już controls. Yy, A C L Wield. Nie, to chyba było w grafice, nie? Ta. Vision Field of. Czy mogę wam to zaprezentować? Ja się mogę zaprezentować to. No nie jest tutaj. Ja pierdzielę, mówię przez nos, ty. Opcje. O właśnie, o to jest to. Jak na playu jest domyślnie, o taki na playu jest domyślnie.
No, tak jest to jeszcze na playu. A nie miał takim grać. A grałem na playu. Dlatego teraz chodzę na stówę. Gotowy chciał grać tak blisko mieć. No. Bez je. Nie? Gram na takim. Dałem rozdzielczość. To są dwie najważniejsze opcje. Dawaj do ultra. <laughs> Tak wygląda gra na ultra. To mi się podoba. To jest taki bardzo standardowy. No. A, tutaj chyba nie ma, nie będzie innego. Nie. A mogę się po prostu zabić? Nie, nie mogę. No. Jak będziecie chcieli tej gry gameplay, jakieś tam trzy, dwa odcinki, napiszcie w komentarzu i na początek dajcie mi tam dziesięć, piętnaście łapek w górę. Bym prosił, a jak nie, no to i tak pewnie nagram. Cały ja, ale bym prosił, że nie, to to to, to co mam powiedzieć? Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że mi się ten plik odpali i do zobaczenia później, do zobaczenia jutro albo dzisiaj jeszcze. No to trzymajcie się, hej hej, oj, hej.